Siema. Siema, siema, taka sytuacja. Znowu ratujemy klasyka. Takiego klasyka, ale patrzcie, jaka sytuacja. Rozmawiam z hurtownikiem, otwieram maskę, a tu takie coś. Kość na rozruszniku. Zwierzę przyniosło kość i położyło na rozruszniku. Hm. Ciekawe. I powiem wam lepszy numer, bo ten Golf przyjechał na zmianę sprzęgła, bo się sprzęgło ślizgało w tym aucie. Mówi facet, że kiedyś tam sprzęgło zmieniał, bo ten samochód ma kupę lat. Ja mówię, chłopie, to takie sprzęgło powinno wytrzymać no ze sto dwieście tysięcy mi się wydaje, jak założyłeś nowe. A on mówi, nie wie, czy to było nowe, czy używane, nie pamięta. Ale słuchajcie, jak wcześniej wam pokazywałem, ta kość tu była. Przyniosło zwierzę, kość położyło tu. On wcisnął sprzęgło, do góry poszła ta wajcha i ta kość opadła. I teraz sprzęgło się ślizgało, bo, <laughs> bo ta łapa zamiast schodzić do końca, zapierała się dziś o tą kość pierdoloną i dlatego sprzęgło się ślizgało. Ja wyjąłem tą kość, pojechałem się przejechać i się okazuje, że sprzęgło jest w zajebistej kondycji, tylko kurwa, no, no numer taki, no. Kto by pomyślał? Kunolis przyniósł kość, położył na rozrusznik i to wszystko tak się podziało. Już mieliśmy wyrywać skrzynię, a patrzę, taka niespodzianka pod maską. Wyrzuciłem kość i jest dobrze, i auto jeździ, nic się nie ślizga. Także myślę, że właściciel będzie zadowolony. Yy, Z racji takiej, że parę stówek będzie miał w kieszeni. No, taka sytuacja z golfikiem.